Z pieśnią na ustach prawie trzystu mieszkańców Szczecina zebrało się na Placu Lotników, by wspólnie śpiewać pieśni patriotyczne. Spotkanie odbyło się już po raz jedenasty, zorganizowało je Prawo i Sprawiedliwość. O początki tej tradycji zapytaliśmy posła Leszka Dobrzyńskiego, który jest pomysłodawcą patriotycznych spotkań w centrum Szczecina.
Pomyślałem sobie kiedyś, że to musi być środek Szczecina, żeby to było widać, żeby ludzie mieli gdzie przyjść, żeby wszyscy mogli śpiewać razem. Tu nie chodzi o jakieś takie o, bardzo wyrobione głosy operowe czy operetkowe, tak, szkolone. Tu chodzi o to, żeby każdy mógł się spokojnie czuć i obojętnie, czy mniej fałszuje, czy bardziej, żeby mógł sobie wspólnie razem zaśpiewać, żebyśmy przez ten czas tworzyli pewną wspólnotę. Taka mała dwugodzinna podróż przez historię śpiewaną. O, tak to bym po, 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 powiedział. Ja myślę, że po prostu warto te, te piosenki i te bardziej znane, i te mniej e, zachowywać w naszej pamięci.
Każdy, kto przyszedł w niedzielne popołudnie na Plac Lotników, otrzymał śpiewnik z tekstami wszystkich pieśni. Znalazły się w nim utwory znane takie jak Płynie Wisła płynie, Marsz Pierwszej Brygady czy Czerwone Maki na Monte Cassino. Leszek Dobrzyński przypomniał również pieśni, które zdawałoby się, że są skazane już na całkowite zapomnienie.
I śpiewamy piosenki różne, te bardziej znane, e, te mniej, czasami takie gdzieś całkowicie na nowo e, odkopane. W tym roku też jest kilka nowych piosenek, w śpiewniku też kilka nowych piosenek zaśpiewamy.
Od kilku lat we wspólnym śpiewaniu uczestniczą panie z zespołu Cychrowianki, które specjalnie na zaproszenie posła Dobrzyńskiego przyjechały razem z muzykami z Dębna.
Poseł Dobrzyński zaszczepił nam również miłość do piosenek patriotycznych. Takie śpiewy również od kilku lat odbywają się w, Pol- w Dębnie. My robimy to we wrześniu, zawsze koło siedemnastego września, a tu właśnie przyjechaliśmy wesprzeć śpiewy w Szczecinie.
W spotkaniu uczestniczyły głównie osoby starsze, dla których pieśni, które mogą wspólnie zaśpiewać, są częścią historii ich życia. Bolesne dla nich jest to, że w dzisiejszych czasach młodzież zapomina o patriotyzmie, a wartości, które powinny być dla nich najważniejsze, są marginalizowane.
I to po prostu starsi chcą nauczyć tą młodzież. Bo ja widzę, że młodzież, no owszem, nie jest taka zła w niektórych przypadkach, ale są i bywają różne młodzieży.
Podczas spotkania zorganizowano także konkursy historyczne dla dorosłych i dzieci. Chętni mogli skosztować chleba ze smalcem według tradycyjnego wileńskiego przepisu.